Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dziś wracamy do świata Heroes of Might and Magic Olden Era, a tematem odcinka będą zaklęcia kontrolne, czyli czary, których możemy używać na mapie przygody, które pozwalają nam na wykonywanie różnych akcji, czy to na powrót bohatera do zamku, czy to na pokonywanie pewnych odległości za pomocą teleportu, na sprawdzanie wizji, na przywoływanie armii do bohatera i tak dalej, i tak dalej. W Heroes of Might and Magic Olden Era naprawdę tych zaklęć jest sporo i dzisiaj postaram się Wam je przybliżyć, pokazać, a także omówić system zdobywania tych zaklęć. Moi drodzy, na wstępie oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem, do zostawienia komentarza, dajcie znać, jak Wam podobają się czary w Heroes of Might and Magic Olden Era. No i co? Zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No to zaczynamy. Dobrze, moi drodzy, a więc jesteśmy już w samej grze. Ja przygotowałem sobie 3 save'y z moich gier w Heroes Olden Era, na których po prostu używałem w praktyce dostępnych zaklęć kontrolnych. Myślę, że będzie to większość, jak nie wszystkie zaklęcia dostępne w demie Heroes of Might and Magic Olden Era. No i pokażę za chwilę Wam, jak one wyglądają w praktyce, jak można ich fajnie używać, jak można je wykorzystać. No i też poddamy je opinii, czy one są spoko, czy są może za mocne na taki wczesny etap, bo niektóre można zdobyć szybko, czy mogłyby działać inaczej i tak dalej, i tak dalej. Na początek może powiem Wam, jak w ogóle czary kontrolne odblokowuje się w Heroes of Might and Magic Olden Era. Mamy czary kontrolne takie główne, które znajdują się w każdej gildii magów jako czary neutralne. Czyli jak możecie zobaczyć, tutaj mamy gildię magów poziom 1, poziom 2, poziom 3, poziom 4 i poziom 5. No i na samym końcu tych gildii znajduje się jeden czar i to jest czar kontrolny, czar neutralny, czyli po prostu z żadnej szkoły magii. Oczywiście posiadamy też czary kontrolne, które są przypisane do danej szkoły magii, ale te takie główne typu właśnie wrota wymiarów czy miejski portal są przypisane do magii neutralnej. Czyli co? No zobaczmy sobie teraz Gildia Magów poziom 1 i tutaj mamy wtórny wiatr. Gildia Magów poziom 2 mamy lot cienia. Gildia Magów poziom 3 mamy bramę światła. Gildia Magów poziom 4 mamy miejski portal. Poziom 5 mamy drzwi międzywymiarowe, czyli jakby wrota wymiarów, takie, które znacie z Heroes 3. No jak w ogóle te czary teraz odblokować? No tutaj, aby odblokować wtórny wiatr, musimy mieć 35 punktów. Mamy 34, więc jakby musielibyśmy kupić Gildię Magów poziom 1, no i zdobyć jeszcze punkty, to wtedy on nam się odblokuje. Jak zdobywa się te punkty? No po prostu za ulepszanie zaklęć, za stawianie budynków w miastach, za postawienie budynku w mieście jest jeden punkt, za chyba ulepszenie jakiegokolwiek zaklęcia jest jeden punkt i za postawienie gildii magów w jakimś mieście jest aż 6 punktów. Czyli jeżeli ja w którymś z miast postawię teraz gildię magów, to będę miał 40 punktów, ponieważ mam 34, dostanę 6, będę miał 40 punktów, no i powinien się mi odblokować wtórny wiatr. Tak samo lot cienia w sumie niebawem powinien mi się odblokować.
Będę miał wtedy 40 punktów za kupienie Gildii Magów poziom 1. Jak kupię Gildię Magów poziom 2, no to powinno mi skoczyć 46 punktów. No i ten lot cienia powinien się odblokować. Sprawdźmy, czy działa to tak w praktyce. No i kupmy może tutaj Gildię Magów poziom 1. Dobrze. No i teraz tak, kupiliśmy Gildię Magów poziom 1 i jak możecie zauważyć, odblokował nam się wtórny wiatr, czyli to, co powiedziałem, dostaliśmy plus 6 punktów. No i możemy już z niego korzystać, czyli bohater odnawia 20 punktów ruchu jeden raz dziennie, czyli po prostu jak nam zabraknie troszkę punktów ruchu do jakiejś akcji, to możemy użyć sobie wtórnego wiatru, no i wtedy będziemy mogli przejść jeszcze kawałek, nie? Jak sprawdzicie sobie ulepszenie, no to premia do punktów ruchu zwiększa się na pierwszym ulepszeniu z 20 do 30, później zwiększa się z 30 do 40, a na maksymalnym ulepszeniu można użyć dwa razy dziennie tego wtórnego wiatru z maksymalną efektywnością, czyli dwa razy po 40 punktów, 80 punktów, no to naprawdę to już jest spory, spory bonus. No i żeby ulepszyć ten czar, to potrzebujemy już aż 90 punktów, nie? Więc jeszcze to nie jest tak szybko, jeżeli chodzi o ulepszanie. No i też nasz bohater musi mieć odpowiedni poziom oczywiście, żeby taki czar poznać. Dobrze, no i tak mówiłem, jeżeli kupię Gildię Magów poziom 2, no to wychodzi na to, że będę już miał dostęp do lotu. Czar lot, czyli bardzo silne zaklęcie, które pozwala nam przelatywać nad przeszkodami, wznosi się do lotu i może swobodnie poruszać się nad wszelkimi pułapkami na mapie świata. No i tutaj widzimy opis, nie? Za ulepszenie minus 20% do kosztu ruchu podczas lotu i minus 40% do kosztu ruchu podczas lotu za maksymalne ulepszenie. Więc kupmy sobie teraz Gildię Magów poziom 2 i zobaczmy, czy nam się ten czar odblokuje, bo powinniśmy dostać 6 punktów za kupienie gildii. No i powinien nam się ten czar odblokować i powinien być dostępny dla nas, nie? Tak, i lot nam się już odblokował. Stopień 2. Bohater musi być co najmniej na trzecim poziomie, więc w sumie tutaj wymagania nie są jakieś duże. No i tutaj już mogłoby się wydawać, że posiadanie tak szybko takiego zaklęcia może być bardzo silne i co jest oczywiście prawdą. Jednak w Heroes of Might and Magic Olden Era, jeżeli ja bym sobie użył lotu, to ja nie jestem w stanie wlecieć na tę strefę. Ona będzie na czerwono, na szaro, ponieważ muszę zbić najpierw strażnika. To nie jest tak jak w Heroes 3, że po prostu możecie sobie na jebus crossie przelatywać. Tutaj jakby gra jest przed tym zabezpieczona, więc to na pewno na plus, no ale posiadanie takiego zaklęcia tak szybko może być oczywiście silne. No i to by było, jeżeli chodzi o te neutralne zaklęcia kontrolne główne. Je się odblokowuje, ulepsza w taki sposób. No a w pozostałych gildiach zobaczmy sobie. Mamy tutaj różne magie. Mamy tutaj magię tajemną, tutaj mamy magię brzasku, tu gdzie jest ten ptak, tutaj mamy magię pierwotną i tak dalej. No i w Gildii Magów poziom 3, w magii tajemnej mamy czar kontrolny zbiórka.
który pozwala na natychmiastową komunikację z sojuszniczym bohaterem w zasięgu, no i tutaj mamy pola. No i w przypadku po prostu jak nam się ten czar by nie wylosował, abyśmy go chcieli, to my możemy sobie go kupić i sobie go odblokować za 6 klejnotów, 6 kryształów i 6 rtęci. Coś trochę podobnego jak w modyfikacji do Heroes czy Horn of the Abyss, gdzie mamy badania i możemy rolować te zaklęcia. Z tym, że w Olden Erze jest to ułatwione, jest to tańsze, po prostu natychmiast możemy odblokować dany czar, który nas interesuje. Zobaczmy sobie tutaj, no tu są jakieś też czary, Gildia Magów poziom 1, o mamy z lotu ptaka, to jest czar kontrolny, który by mnie interesował, robię sobie odblokuj i on już jest, bez większej, moi drodzy, filozofii. Dobrze, a więc teraz co? No przejdźmy do praktyki i do tego, jak te czary wyglądają w praktyce. Dobrze, a więc na tym zapisie z gry na Jebuskrosie miałem bohaterkę z więzienia, która miała 4 zaklęcia kontrolne. Zbiórka, posiłki z lotu ptaka i geolog. Pokażę wam teraz, jak one działają. Z lotu ptaka odkrywa granice wszystkich obszarów, w tym także tych ukrytych przez mgłę wojny. No i tutaj możemy zobaczyć sobie na Shift, jak działa ulepszenie tego czaru, czyli odkrywa lokalizację wszystkich wrogich bohaterów. Coś takiego jak View Air w Heroes 3, tak? Wtedy jeżeli mamy magię powietrza na poziomie eksperckim, no to widzimy też lokalizację bohaterów wroga, więc to jest bardzo fajne ulepszenie tego czaru. No i jeżeli będzie maksymalnie ulepszony, to odkrywa też lokalizację miast. Użyjmy sobie teraz lotu ptaka normalnie. Bardzo ładna animacja tak w ogóle tego zaklęcia. No i widzimy po prostu granice stref. Na poziomie bazowym pokazuje nam granice stref, więc po prostu wiemy, jak te strefy są rozłożone. Na poziomie bazowym może nie jest to jakieś mocne zaklęcie, ale jeżeli już zostanie ulepszone, no to będzie po prostu super. Dobra, zobaczmy sobie drugi czar, geolog. Pokazuje lokalizację wszystkich armii neutralnych na mapie świata, w tym także tych ukrytych we mgle wojny. Jak ulepszymy, no to jest tańszy czar, jak ulepszymy mocniej, to odkrywa też lokalizację zasobów, bardzo fajne. Jak ulepszymy na maksa, to pokazuje lokalizację artefaktów. Więc to już jest wtedy bardzo silne, bo jak nas interesuje jakiś konkretny artefakt, no to widzimy wtedy, gdzie on jest. Dobrze, użyjmy sobie teraz zaklęcia geolog na poziomie podstawowym. No i widzimy teraz jednostki porozstawiane na mapie, jak są. No i możemy tutaj zauważyć, że naszym breakiem na pustynię będzie emisariusz otchłani. Widać, że te jednostki są tak trochę coś mają dodane, żeby niby utrudnić tą identyfikację, no ale myślę, że bez problemu można to zidentyfikować. To jest na pewno emisariusz otchłani, czyli jednostka 7. poziomu ze schizmy. No też czar, myślę, przydatny, a zwłaszcza jak go ulepszymy, no to znowu przy ulepszeniu tutaj będzie super. Dobra, lecimy teraz kolejne czary. Posiłki. Natychmiastowo komunikuje się z każdą siedzibą spoza miasta, kontrolowaną przez bohatera w zasięgu 24 pól. Czyli po prostu jakieś siedlisko. Ok, mamy tutaj zbrojnych. No to pokaż mi posiłki, czy...
O, sięga, bo tutaj macie granicę tego, widzicie, dokąd sięga, ok. Czyli możemy się połączyć, skomunikować z tym siedliskiem. No ja wam oczywiście pokazuję testowo, normalnie bym tego nie użył, bo tutaj nikogo nie ma. No ale zobaczcie, na odległość, jeżeli potrzebujemy szybko jakiejś jednostki z siedliska, a jakby nie mamy podstawionych bohaterów albo gramy ewentualnie One Hero, no to wtedy możemy z tego tak sobie fajnie skorzystać. Klikamy posiłki, no i to możemy użyć raz dziennie. Jeżeli będziemy mieli ulepszenie maksymalne, no to możemy użyć wtedy dwa razy dziennie, tak? No i to jest takie zaklęcie do przyzywania po prostu jednostek z siedlisk. Następnym czarem jest zbiórka. Natychmiastowo komunikuje się z sojuszniczym bohaterem w zasięgu 24 pól dwa razy na dzień, moi drodzy. Ja mam ten czar ulepszony, czyli mnożnik zasięgu jest już zwiększony tutaj. Jeżeli na maksa będzie ten czar ulepszony, no to można użyć jeszcze więcej razy na dzień. Bardzo fajny czar, ponieważ on pozwala nam na przekazywanie nie tylko armii, ale także artefaktów między bohaterami i na komunikowanie się na odległość. Czyli jeżeli ktoś jest ustawiony w jakimś takim trudno dostępnym miejscu, możemy bardzo fajnie wtedy zaplanować tury. Niekoniecznie wtedy musimy planować te chainowanie i gdzieś tam podstawiać tych wszystkich bohaterów. Mając na uwadze to, że mamy dostępny czar zbiórka, no to możemy też trochę inaczej poplanować naszą turę. No i zaraz wam to pokażę w praktyce. Tutaj to nasza bohaterka nie ma armii, no a ten bohater ma armię. Więc no przypuśćmy, przejęlibyśmy sobie tutaj kopalnię złota, pozwalamy uciec przeciwnikowi, wystawiamy się gdzieś tutaj. No i teraz przełączamy na tę naszą bohaterkę i spróbujemy się z nim skomunikować tym czarem. Czyli robimy zbiórka, widzimy tutaj znowu zasięg tego czaru, ta zielona linia wyznacza ten zasięg. No i łączymy się z naszym bohaterem, cyk, proszę bardzo, jesteśmy połączeni z Juliuszem, nie? Także no wydaje mi się, że to jest naprawdę, no wiadomo, ciekawy czar, dobry czar, ale to jest też bardzo silny czar, nie? Bo on będzie pozwalał na naprawdę mega akcję. No i teraz co? Przekazałem sobie armię. Mogę zrobić tutaj jakąś akcję, jakieś walki. Tu przypuśćmy, zdobędę sobie ten artefakt. Pozwól uciec. Tutaj bym coś zrobił, tu bym się na przykład ustawił pod ten bank, żeby sobie zrobić feniksy. No ale mam tutaj też bohatera. No i teraz mogę się z nim skomunikować, bo mogę tego użyć dwa razy na dzień. No i mogę dalej przekazać tę armię, żeby on coś zrobił. Patrzcie, i znowu komunikacja. Czyli w teorii nawet jeżeli bym nie miał zaplanowanego chaina, to jakby za pomocą tego czaru mogę zrobić naprawdę wiele rzeczy. I teraz zobaczcie, znowu pyk. Odrzucam propozycję, biorę sobie tutaj puszkę Pandory. Czyli no naprawdę uważam, że czar zbiórka jest bardzo silnym zaklęciem.
Także co, na tym pierwszym zapisie, moi drodzy, poznaliśmy takie czary jak z lotu ptaka, geolog, posiłki oraz zbiórka. No i co, lecimy dalej do drugiego zapisu, a tam kolejne czary kontrolne. Dobrze, a więc mamy kolejny zapis, tym razem Jebus Outcast, czyli gra na jednego bohatera. Tutaj tych zaklęć jest nieco więcej. Wtórny wiatr to już Wam omawiałem, użyjemy sobie go tutaj w praktyce, czyli daje bohaterowi 30 punktów ruchu jeden raz dziennie. No i później oczywiście jak ulepszymy, to jest więcej tych punktów ruchu i później można użyć więcej razy. Z lotu ptaka to już Wam pokazywałem, geolog Wam pokazywałem, posiłki też Wam pokazywałem, lot cienia to jest po prostu lot, bohater wznosi się do lotu i może swobodnie poruszać się nad wszelkimi pułapkami na mapie świata. Zbiórkę Wam pokazywałem, bramę światła. Tworzy portal, który utrzymuje się do końca dnia, pozwalając każdemu bohaterowi podróżować za jego pomocą. Można do niego wejść z każdego wolnego sąsiedniego obszaru, wyjść zaś można na każdy wolny obszar znajdujący się w zasięgu 6 pól od bohatera. Można użyć raz dziennie. No i tak mówiłem, jeżeli go maksymalnie ulepszymy, to wtedy będziemy dwa razy mogli w ciągu jednego dnia taki portal postawić. Mamy też zasłonę Nairy, tworzy mgłę wojny. Promień w polach 8 wokół bohatera, ukrywając go przed oczami wrogów. Można użyć jeden raz dziennie. Czyli taka mgła wojny trochę jak w Necropolis w Heroes 3. No i miejski portal teleportuje bohatera do wybranego, kontrolowanego przez niego miasta jeden raz dziennie. Oczywiście jak ulepszymy, to można więcej razy dziennie. Jest trochę tańszy. No i mamy drzwi międzywymiarowe, czyli tak zwane te właśnie wrota wymiarów. Tutaj mamy 8 pól. Jeżeli ulepszymy, to ten zasięg, zakres teleportu się zwiększa. No i na maksa jak ulepszymy, to wtedy dwa razy dziennie możemy. Dobra, od czego by tu zacząć? Wiecie co? Ja bym chciał wykorzystać wtórny wiatr i bramę światła do tego, żeby dostać się do tego zamku. Jak widzicie, no droga jest nieco daleka i spróbujemy użyć właśnie tych dwóch czarów, żeby dostać się do tego Nekropolis. Pokażę wam właśnie, jak to działa wtedy w praktyce. Także zróbmy coś takiego. Ile mi tu zostanie punktów ruchu? 24. Tutaj 13. I teraz bym spróbował tę bramę światła. Ona na poziomie podstawowym, bazowym ma trochę mały zakres. No jak widzicie, musiałem teraz jeszcze jedno pole chyba się przesunąć. No i spróbujemy teraz tę bramę światła tu gdzieś zrobić. O, i teraz możemy tu pod samym zameczkiem wylądować, tylko moja bohaterka ma teraz tylko 5 punktów ruchu. No i teraz co? Wtórny wiatr. Dostałem troszkę tych punktów ruchu. No i teraz mogę wejść do portalu dzięki temu i wchodzę do zamku. Czy jak widzicie, wykorzystałem dwa czary kontrolne do tego, żeby znaleźć się w tym mieście. No, powiem wam tak. Brama światła jest spoko, jeżeli gramy na wielu bohaterów i wtedy to faktycznie może gdzieś się przydać, żeby tych tak zwanych naszych skauterów, szczurków gdzieś tam poprzesyłać, bo to utrzymuje się cały dzień. Więc to naprawdę, mimo że to ma dość mały zakres, jeżeli chodzi o pola, ten zasięg nie jest zbyt duży, ale Sytuacyjnie może to być fajny czar i tak widzicie, taki wtórny wiatr, niby niepozorny, a tutaj naprawdę sporo pomógł. No dobrze, zobaczmy sobie, jak teraz lot cienia będzie działał. Oddamy sobie turę. No i dobra, zróbmy sobie lot cienia. Czyli po prostu tak lot w Heroes 3. Zobaczcie, możemy sobie przelatywać przez przeszkody, nie? To jest po prostu zwykły taki lot. No i tak powiedziałem, jeżeli na strefę daną nie przebijemy strażnika, to nie będziemy mogli tam wlecieć, nie? Także jakoś tak abuzować tego mocno nie będzie się dało. Dobra, zobaczymy sobie, jakie kolejne mamy czary. No i mamy te wrota wymiarów, tak? Także widzicie, ja mogę sobie użyć raz dziennie póki co. No ale oczywiście też bardzo dobre zaklęcie. I fajnie działa. Super animacja, działa to płynnie, sprawnie. Zasłona Nairy, ja tego w sumie nie używałem nigdy, jestem ciekawy tego działania. 16 many to kosztuje. Ha, coś takiego, no to przeciwnik pewnie bardziej to widzi, nie? No bo mi nie będzie zakrywało mojego obszaru. No i mogłem teraz użyć sobie miejskiego portalu. I zobaczcie, ja wykorzystałem praktycznie wszystkie moje punkty ruchu, a nadal mogę użyć miejskiego portalu. Czyli to jest zmiana znowu w stosunku do Heroes 3, bo tam jakby musieliśmy, nawet jeżeli mieliśmy ekspercką magię ziemi, musieliśmy mieć 200 punktów ruchu minimum, nie? Tutaj te punkty ruchu są niepotrzebne. No i dobra, zróbmy sobie mokradła ciszy. No i tak działa miejski portal. Też sprawnie, jakby tutaj bez wielkiej filozofii ten interfejs do używania tego czaru jest też spoko. Dobrze, zbiórkę wam pokazywałem, posiłki wam pokazywałem, także to mamy omówione, więc przejdźmy sobie do ostatniego zapisu z czarami kontrolnymi. Dobrze, moi drodzy, a więc mamy już ostatni zapis, to była też gra na szablonie Jebus Outcast. No i tutaj jakie nam dochodzą zaklęcia. Pierwotny chaos wpływa na neutralny cel, przeistacza go w inne stworzenie o tej samej sile. No to jest bardzo ciekawe zaklęcie. Zobaczcie, możemy sobie zmieniać jednostki na mapie przygody, czyli dajmy na to, nie podoba mi się ten strażnik, który tutaj jest i mogę go zamienić w coś. Zamieniłem go w to samo, tylko w ulepszoną wersję. No i nie mogę tego już użyć, ale to może być w ogóle ciekawe do używania na breaka. Ja się tutaj gdzieś cofnę do tego zamku, żeby breaka przemienić. Czyli tak, robimy miejski portal, smoczy kieł. No i teraz mamy taką sytuację, że jest tutaj kawalerzysta na breaku. No i z jakichś tam względów on mi się nie podoba. Jakby mogłaby być jakaś taka jednostka szybka i chciałbym coś z nią zrobić, żeby jej po prostu nie było. No to robię pierwotny wiatr i zamieniam sobie na coś innego. No zamieniłem sobie akurat gorzej teraz, bo są smoki, ale tutaj jeszcze coś tam jest. No ale zobaczmy sobie tu. Na przykład ten robak jest bardzo nieprzyjemny z Hive, bo on jest dość szybki. No i gdyby był to nasz główny break i chcielibyśmy tutaj wychodzić, to moglibyśmy sobie tego użyć i spróbowali to zamienić.
No i zamieniłoby nam na anioła. Okej, niekoniecznie spoko, moglibyśmy dalej gdzieś tam to zamieniać, ale no jest to taki czar, który czasami może naprawdę się przydać, nie? O, teraz już mamy jednostkę szóstego poziomu ze świątyni, więc no lepiej. Także tak działa ten czar, możecie sobie przemieniać za pomocą pierwotnego chaosu jednostki. Mamy też czytanie umysłów, czyli to jest coś jakby jak wizja w Heroes 3, pokazuje liczbę oraz intencje wszystkich neutralnych oddziałów, czyli no po prostu praktycznie jak wizja. Widzimy teraz, ile dokładnie jest tego oddziału i że chcą do nas dołączyć. No i to się oczywiście sprawdziło. Mamy jeszcze jeden czar i tutaj jest ciekawostka, moi drodzy, ponieważ czar Powrót do miasta jest to czar pierwszego poziomu, który kosztuje tylko 2 many, ale to nie jest czar, który zdobywa się w mieście, czy w gildii magów, czy z książki. Ten czar zdobywa się z logistyki, co ciekawe, czyli jeżeli mamy bohatera z logistyką, logistyka dzięki temu moim zdaniem znowu zyskuje na sile, no bo co, no mamy logistykę, czyli 20% do punktów ruchu na mapie świata, dodatkowo możemy sobie to wziąć jako takiego perka, czyli tą podkategorię pod umiejętność, czyli powrót do miasta. I to jest w logistyce, w ulepszeniu, nie? Czyli po prostu awansujemy na wyższy poziom, bierzemy mistrza logistyki i wtedy wybieramy sobie ulepszenie tej logistyki. No i ja sobie tutaj wziąłem powrót do miasta, czyli uczy zaklęcia używanego na mapie świata, które teleportuje bohatera do najbliższego, kontrolowanego przez niego miasta. Niewykorzystane punkty ruchu przepadają. Jakby to nie brzmi jakoś bardzo mocno, ale w sytuacji, kiedy nie mamy jeszcze miejskiego portalu, to to jest naprawdę fajny czar. A jeżeli kontrolujemy jeden zamek, to jest to też spoko sytuacja, bo gdzieś tam nie teleportujemy się do niepożądanego miasta, nie? No i użyjemy to teraz w praktyce i to jest też tani czar. 27 pól to nie jest może dużo, no ale widzicie, wystarczy, żeby złapać ten zamek, nie? Cyk i jesteśmy. <laughs> Także no, powiem wam, że niektóre czary kontrolne w Olden Erze moim zdaniem są mega, mega fajne, jak na przykład z lotu ptaka czy geolog super czary, zwłaszcza jak je ulepszymy, czyli coś jak taka aura artefaktów czy zasoby ziemi w Heroes 3, miejski portal i drzwi międzywymiarowe, moim zdaniem to działa wszystko super. Zbiórka to jest bardzo silne zaklęcie, nie wiem, czy nie można byłoby go trochę osłabić. Brama światła jest spoko, posiłki są spoko, lot jest jak najbardziej ok, ale Gildia Magów poziom 2 moim zdaniem za nisko, mogliby dać trochę wyżej. Reszta spoko. Myślę, że czary kontrolne w Olden Erze są naprawdę dobrze przemyślane. No, niektóre osoby pewnie mogą narzekać na zbiórkę, na posiłki może mniej, bo to jeszcze z siedlisk sobie przyzywamy, to jeszcze można przymknąć oko, ale posiłki to jest raczej zbiórka, to jest czar, który pozwala po prostu na komunikację na odległość z innym bohaterem, bez konieczności chainowania, czyli to jest coś silnego. Jeżeli mamy to na kilku bohaterach, to możemy robić naprawdę super akcję, ponieważ zostaje nam ten ruch i możemy go wykorzystać na coś zupełnie innego.
Dobrze, moi drodzy, cóż, w tym materiale byłoby na tyle. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak Wam podobają się zaklęcia kontrolne, jak Wam podoba się ten system, jaki mamy na ten moment w demie Heroes of Might and Magic Olden Era. No i zostawcie pod tym materiałem łapkę w górę, zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, siema!